Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, na który chyba większość z Was czekała.
Właściwie się z nim trochę spóźniliśmy, ponieważ miał być on z okazji 1000 widzów, jednak
No, zebraliśmy trochę rzeczy to i owo na konkurs, o czym za chwilę, spokojnie. Zaraz do tego dojdziemy.
przybyło nam też wielu widzów, ponieważ na dzień dzisiejszy mamy ich 1800, za co bardzo dziękujemy.
No tak, zanim przejdziemy jeszcze do tych zmian i tak dalej, chwila szybka o The Rumors Time. Tak jak obiecałem Wam wcześniej, we wcześniejszym odcinku, w którym dziękowałem za 900 widzów i mówiłem, że będzie The Rumors Time. Nie, nie będzie. <laughs> Tak, trochę chamsko, ale no niestety mamy na to za mało czasu. Gameplaye, recenzje swoją drogą. Mamy ostatnio strasznie dużo sprzętu do recenzowania. Czy może nie tyle co strasznie dużo, ale trochę tego jest i szczególnie, że są wakacje i chcielibyśmy jeszcze troszeczkę odpocząć. Momencik. Jeśli będziemy mieli więcej czasu, naturalnie będziemy to robić. Nie jest tak, że w ogóle z tego rezygnujemy, ponieważ no, mieliśmy trochę z tego obejrzeń, czemu by tego nie kontynuować, prawda?
Jeszcze przed konkursem chcielibyśmy Was poinformować o tych wielkich zmianach, o których już Wam mówiliśmy wcześniej.
Niestety musimy zakończyć działalność Borsuk TV na rzecz czegoś innego.
W dniu dzisiejszym zmieniamy bowiem nazwę. Możecie zapomnieć o Borsuk TV, ponieważ wszystkie następne filmiki będą ukazywać się pod logiem Upster.
A Upster to właściwie te wszystkie <laughs> zmiany, o których wcześniej mówiłem. Nowa szata graficzna bloga, który mam nadzieję, znaczy mam taki plan, żeby pisać na nim jak najczęściej, nie tylko będę informował o nowych odcinkach, będę tam pisał o kilku informacjach, nie tylko na temat kanału, ale ogólnie o świecie Apple, może jakieś pisemne recenzje. No i jeszcze na YouTube, szata graficzna YouTube'a się tak za bardzo nie zmieniła, no chyba że dostaniemy partnera, na którego czekamy już 3 tygodnie, trzeci tydzień, a jak nie będzie, to nie będzie, no.
Trzeci tydzień.
A fajny taki, na górze logo.
Dobra, i przejdźmy teraz może do tych konkursów, chyba na które czekaliście najbardziej. Podzieliliśmy je na trzy jakby części. Jeden jest zorganizowany jedynie przy współpracy z serwisem IPG, a pozostałe to takie zbiórka rzeczy, które wpadły nam od Forstopa i innych firm.
Podzieliliśmy na iPhone i Mac, PC.
Na iPhone'a i tak.
Zobaczymy, co zobaczycie. Dobra, pierwszy konkurs, czyli IPG. Najpierw może o nagrodach, żebyście jeszcze tu zostali. No tak, za trzecie miejsce dostaniecie taką ładowarkę do różnych telefonów. Za drugie miejsce Element Case, inaczej Vapor i Hoco Case. A za pierwsze miejsce iDock. Od razu mówię, że wszystko będzie opisane w regulaminie wszystkich konkursów. Link zaraz podam. Zasady konkursu, każdy się zastanawia, o co chodzi, żeby wygrać takie fajowskie rzeczy. Musicie zrobić sobie zdjęcie z czymś od Apple. iPodem, iPhone'em, Maciem, co wy tam macie. Bądźcie kreatywni. Wyjdźcie sobie na dwór, zróbcie, nie wiem, do góry nogami, wyskoczcie z spadochronem, albo wyskoczcie przez okno.
No, skoczcie przez okno.
Na bungee z makiem czy coś. Nie wiem, zróbcie sobie zdjęcie. Po czym wsadźcie na stronę na Facebooku IPG, link też ktoś powinien pokazać. Konkurs trwa 2 tygodnie, tak jak reszta. I wybierzemy 3 zwycięzców i ogłosimy wyniki na stronie na Facebooku IPG i na naszej, już na nowej.
Przechodzimy do drugiego konkursu, który będzie dotyczył iPhone'a. Do wygrania mamy wiele rzeczy, które recenzowaliśmy na przełomie stycznia, maja, właściwie czerwca. Jedną z rzeczy są 4 case'y od iThings, czyli Trexta Autobahn Series, dwa Gelaskinsy od firmy Gelaskins Polska, czyli Abraham Obama oraz War of the Monsters, a także rzeczy od firmy Forstop, czyli fajny case Puro Holster, Casemate Mechanika, a także głośniki, które powinny się pojawić w najbliższym czasie na naszym kanale, czyli Puro Music Fun. Dokładnie te.
No i ostatnia część konkursu to podzielona została na Mac PC, w której do wygrania jest 8-gigabajtowy pendrive ufundowany przez Kingston Polska, Tucano Second Skin Color, to już recenzowaliśmy, myszka SwiftPoint oraz
Pokrowiec Tucano Art Trees.
no i git.
Pewnie zastanawiacie się, co musicie zrobić, aby wygrać te przedmioty. Otóż wystarczy, że... No właściwie nie wystarczy, musicie też się popisać kreatywnością, ale już bez robienia zdjęć, ponieważ musicie wymyśleć jakiś ciekawy slogan, który będzie związany z nazwą naszego kanału nową, czyli UPSTER, oraz tematyką, czyli gameplaye, recenzje ze świata Apple oraz iPhone'a i te inne rzeczy.
I tak dalej. Pamiętajcie, że każda osoba może wygrać tylko jedną rzecz, nieważne jaka to jest kategoria. Nie, możecie również wygrać w IPG i w naszym, ale to zobaczymy. Mam nadzieję, że film się spodobał, konkurs i rzeczy do wygrania myślę, że są fajne i warto wziąć udział, wysilić się, wstać sprzed komputera i coś wymyśleć.
No i chcielibyśmy Wam jeszcze podziękować za to, że wytrwaliście z nami prawie 2 lata, gdyż urodziny tak jakby kanału będą we wrześniu.
Z tej okazji też jakiś konkurs. Nie martwcie się, coś będzie.
Tak, i chcielibyśmy jeszcze poinformować, że teraz będziemy wyjeżdżać na wakacje, więc filmiki będą rzadko, albo jeżeli w ogóle będą, więc możecie się tak trochę odpocząć od gameplayów.
Wyjeżdżamy 6 sierpnia bodajże. 6 sierpnia wracamy pod koniec sierpnia. Więc pewnie coś mi się tam może uda 30 wrzucić. No ale przez jeszcze 3 tygodnie zostały, 3 tygodnie? 3 tygodnie zostały. Więc jeszcze coś tam wrzucimy, nie wiem, może jakiś gameplay i recenzję na pewno. Mam jeszcze do zrecenzowania 2 sztuki mocowań do iPhone'a, do samochodu. To są te śmieszne, fajne takie mocowania.
Nie martwcie się, ponieważ we wrześniu wracamy ze standardową ilością filmików, czyli tam 8, 15 na miesiąc, 300.
15, 300, 300 codziennie 3 filmiki będą wrzucane, nie mamy co robić pewnie. No chyba, że nam załatwicie jakieś zwolnienie ze szkoły. No i to tyle, do zobaczenia. Pamiętajcie, aby sprawdzić wszystkie linki, które się zaraz pokażą i tak dalej. No i wejdźcie na wszystkie, które się już pokazały wcześniej.
Cześć.